Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. Witam Was w kolejnym filmie z cyklu Tipy i triki Pana Krzyśka. Dzisiaj pokażę Wam, jak wycinać otwory w płytkach bez kurzu. Zapraszam na film. Na pewno widzieliście niejednokrotnie, jak wiercę otwory w gresie. Powstał też jeden film na moim kanale, w którym omawiam rodzaje wierteł do ceramiki, do gresu, pokazuję różne rozwiązania. W sumie dosyć dobrze się ten film klika. Jeżeli ktoś nie widział i jest zainteresowany, no to link do tego filmu będzie na końcu dzisiejszego filmu. Tak więc poczekajcie do końca i później sobie możecie kliknąć. Dla przypomnienia powiem, że ja używam takich oto koronek do, na szlifierkę kątową. To są, to są koronki, które zakłada się na szlifierkę kątową, wysokoobrotowe, tak, do wiercenia na sucho. Tak to wygląda. I teraz tak, no zazwyczaj, zazwyczaj no przy takim wierceniu, tak, na sucho, z racji tego, że narzędzie jest wysokoobrotowe, bo mamy szlifierkę kątową, wydziera, wydziela się bardzo dużo pyłu. I podczas takiego właśnie otworowania ja tutaj sobie gdzieś ten odkurzacz zawsze próbowałem lepić na jakąś tam taśmę, albo ewentualnie jak no, jakiś pracownik miał chwilę akurat wolnego, no to po prostu prosiłem go, żeby przytrzymał mi odkurzacz, żeby jak, jak najmniej było tego pyłu. Wiecie też, jak oglądacie moje filmy, że ja większość otworów takich no technicznych, które mogę oczywiście wywiercić po przyklejeniu, wiercę właśnie po przyklejeniu płytek już na ścianie, czyli wszystkie jakieś otwory na przykład pod wieszaki do grzejnika, jakieś tam puszki elektryczne, geberit, tak, czyli wszystkie otwory, jakie mamy tam w gebericie, to też staram się wiercić później. Mi jest po prostu wygodniej, aczkolwiek wiem, że niektórzy wolą to zrobić sobie wcześniej. I teraz tak, tutaj u mnie na poddaszu, z racji tego, że ja mam wszystko już tutaj umalowane i no zazwyczaj jeżeli robimy biały montaż w łazience, no to łazienka już jest praktycznie na gotowo zrobiona, czyli wyfugowana, mamy umalowany skos czy sufit, tak jak tutaj w moim wypadku, to no, nie chcemy tego kurzu, prawda? I tutaj zacząłem sobie używać takiej przystawki do odkurzacza firmy Mechanik. I powiem Wam szczerze, że jestem mega zadowolony, jak ona się sprawuje. Zobaczcie, tak ona wygląda. Zbudowana jest w ten sposób. To jest taki giętki jakiś plastik, czyli to się dostosowuje do naszej, można powiedzieć, powierzchni. Wkładamy sobie odkurzacz. Tutaj mamy otwór do odkurzacza. Ja mam akurat odkurzacz Boscha, ale ta guma jest tak elastyczna, że prawdopodobnie no, każdy odkurzacz będzie pasował. Działa to na zasadzie podciśnienia, czyli jeżeli włączymy odkurzacz, ta przystawka przessie nam się do ściany, tak? I ona już tu w tym miejscu zostanie, tak? Tutaj przez te otwory, które są widoczne po bokach, tworzy się podciśnienie, mamy dosysanie do ściany, a tutaj tym otworem jest wciągany urobek który, który po prostu no, wydziela się podczas wiercenia. Wiercimy bez kurzu, aczkolwiek no, jakieś tam elementy grubsze, które odpryskują z racji tego, że no, na tych koronkach jest diament dosyć taki agresywny, tak? Czyli te kawałki szkliwa grubsze gdzieś tam mogą odprysnąć nam poza tą przystawkę, przystawkę, ale większość urobku, większość kurzu jest zasysana do środka. I dzisiaj Wam pokażę, jak to właśnie działa. Idę włączyć odkurzacz.
Widzieliście, że nawet przy średnicy sześćdziesięciu pięciu milimetrów podczas wiercenia pod puszkę elektryczną tego pyłu praktycznie w ogóle nie było. Tak więc jak dla mnie całkiem ok, nie kosztuje dużo, a pomaga. Według Was nie wiem, możecie to napisać pod filmem. Sekcja komentarzy jest oczywiście do Waszej dyspozycji. Dzisiaj taki szybki tip i trik ode mnie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Tutaj macie subskrypcję mojego kanału, tutaj macie film, o którym wspominałem, dotyczący otworowania w gresie, a przystawkę macie w pierwszej linii opisu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.